Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Proszę Państwa, w ramach naszego cyklu dotyczącego fundacji rodzinnej, tym razem chcielibyśmy się zająć konkretnym organem, który zostanie powołany w tej fundacji rodzinnej. W naszej ocenie fundacje rodzinne już na pewno będą w polskim systemie prawnym. Czy będą one atrakcyjne podatkowo? O tym mówiliśmy w poprzednim vlogu, natomiast teraz chcielibyśmy wskazać, proszę Państwa, na bardzo ciekawy organ, mianowicie Radę Protektorów. Jakie w takim razie ma kluczowe zadania ta Rada Protektorów? Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, Rada Protektorów to swego rodzaju rada nadzorcza w fundacji rodzinnej. Swego rodzaju, dlatego że jest to organ fakultatywny. Nie jest to organ obowiązkowy, tylko fakultatywny. Natomiast pamiętajmy o tym, że jeżeli będzie więcej niż 25 beneficjentów, to Rada Protektorów będzie musiała zostać powołana obowiązkowo. Jakie w takim razie zadania będą przed taką Radą Protektorów postawione? Proszę Państwa, jeśli chodzi o Radę Protektorów, to trzeba powiedzieć o tym, że kwestię jej uprawnień określi statut fundacji. Natomiast co do zasady Rada Protektorów będzie nadzorowała zarząd z przestrzegania prawa oraz postanowień zawartych w statucie fundacji. Co ważne, to fundacje rodzinne mogą w statucie rozszerzyć zakres uprawnień Rady Protektorów. Na przykład jednym z takich przykładowych uprawnień Rady Protektorów będzie zatwierdzanie i weryfikowanie dokumentów, które będzie przygotowywał zarząd. Zarząd będzie mógł być poproszony przez Radę Protektorów, aby przedstawił mu odpowiednie dokumenty, nad którymi pracuje, którymi się zajmuje. Ważne to to, proszę Państwa, że członkiem takiej Rady Protektorów może być osoba fizyczna. Nie ma też minimalnego składu i maksymalnego składu tej Rady Protektorów. Mówi się, że może być to nawet jedna osoba fizyczna. Ciekawym rozwiązaniem jest kwestia udziału beneficjentów w Radzie Protektorów. Mianowicie mogą oni zostać powołani do Rady Protektorów, ale nie może być ich więcej niż połowa, jeśli chodzi o członków Rady Protektorów. Proszę Państwa, kadencja Rady Protektorów to 5 lat. Ważne, proszę Państwa, jest to, że członkowie Rady Protektorów mogą być wielokrotnie wybierani na kolejne kadencje. W naszej ocenie Rada Protektorów to szczególnie ciekawy organ fundacji rodzinnej, bo quasi rada nadzorcza, ale jednocześnie organ, który ma mieć charakter doradczy i ma pilnować tak naprawdę fundacji rodzinnej, żeby wszystko się w niej dobrze rozwijało. Proszę Państwa, fundacje rodzinne będą w Polsce od nowego roku, czyli od 1 stycznia 2022 roku i oczekujemy, że będą one w pełni atrakcyjne dla sukcesorów i nestorów, aby w ten sposób dokonywać sukcesji. Szołajski Legal Group, wielokrotnie pomagając sukcesorom i nestorom w przeprowadzeniu sukcesji, natrafiał właśnie na brak rady, brak fundacji rodzinnej w Polsce. Myślę, że teraz będziemy mogli to właśnie firmom rodzinnym zapewnić. Bardzo dziękuję. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.